22.
Czynnik w całych tych rozgrywkach, zawodnik bardzo waleczny, nie odpuszczający na żadnym torze, więc na pewno byłoby wiele emocji z jego udziałem.
Holta, Rickardsson, Ułamek i Kołodziej tak będą stali za mniej więcej 15 sekund. Nieruchomo, pod taśmą maszyny startowej. Kierownik startu już zaprasza całą czwórkę. Jeszcze ociąga się troszeczkę Tony Rickardsson. Marcin Rempała skupiony. Dzisiaj pojechał bardzo dobrze. 9 punktów Marcina Rempały. Rickardsson czy Holta? Rune Holta! Rune Holta jest pierwszy, walczy jeszcze Sebastian Ułamek. Janusz Kołodziej jest na miejscu drugim. Na czwartym to na pewno wiemy Rickardsson. Ułamek walczy z Kołodziejem o miejsce drugie. Jak to wygląda? Na razie wyścig układa się na 4-2 dla drużyny z Częstochowy. Prowadzi Holta, drugi jest Janusz Kołodziej. Na miejscu trzecim mamy Sebastiana Ułamka, który mknie przed Tony Rickardssonem. Rickardsson coś mu nie do końca wychodzą te ostatnie starty. No, punktuje równo, ale nie jest to punktówka, do której przyzwyczaił wszystkich kibiców Unii Tarnów. Deklasuje rywali Rune Holta. Zdecydowanie najlepszy zawodnik w drużynie z Częstochowy. Janusz Kołodziej odjechał troszeczkę na szeroką. Nie wykorzystuje Sebastian Ułamek możliwości objechania tegorocznego maturzysty Unii Tarnów. Holta będzie inkasował 3 punkty, Kołodziej 2, Ułamek 1, Rickardsson 0. To wszystko sprawiło, iż Włókniarz wygrał 4-2 i zmniejszył rozmiary porażki 36-54. Bramka 2 dla Kołodzieja i bez punktu Tony